Czarny ekran, napis Wyrób fajek, Ciche koło Zakopanego, warsztat Jana Szwajnosa Zająca, maj tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Dwóch mężczyzn pali fajki.
Nazywam się Szwajnos Jan. Wieś Ciche. Mieszkam tu od małego i, i tu siedzę. Początkowo byłem jako cieśla, a teraz jestem jako... Mam taki zawód jako fajczarz. Bo ten zawód dostałem od teścia. Teść mnie nauczył robić fajek. A pierwsza fajka tu powstała na, na ulicy. Robiłem taki królicki. Od tego czasu się nazwał, pierwsza fajka to nazwał królicka. To jest podobno fajka do, do takiej góralskiej naszej zwykłej, czy bacówki, czy szabałki, czy, czy, czy zbójnickiej. To jest tak. Pierwsze trzeba jechać na glinę, wyszukać takiej gliny, co by była zdatna do, do wypalenia. No i co by się dobrze wypalowała. A potem, jak jest, to trzeba pięknie wyrektować, żeby tam nie było skoli w środku i, i co by ułożyć taką kosteczkę i, no i trzeba mieć modele takie i do tych modeli włożyć glinę i wy, wypucić i robi się taki, taka gliniarka to się nazywa. Taki model gliny fajki.
Główkę fajki wytłacza się w drewnianej formie, wkładając do niej odpowiedniej długości gliniany wałek tłustej, oczyszczonej gliny.
Fajkarz ucina kawałek przygotowanej gliny i wkłada ją do specjalnej formy. Zamyka formę i umieszcza w drewnianym przedmiocie, który ją ściska i unieruchamia. Przez specjalne otwory mężczyzna wprowadza dwa kołki.
Przed włożeniem gliny ścianki formy smaruje się naftą, żeby zapobiec przyklejaniu się. Następnie w otwory formy wciska się dwa kołki. Większy służy do formowania kominka i od jego grubości zależy pojemność kominka. Mniejszy kształtuje szyjkę. Za pomocą drutu fajczarz przebija otwór łączący kominek i szyjkę i tak uformowaną glinianą część fajki pozostawia w formie do wyschnięcia i stwardnienia. Po wyjęciu z formy trzeba ją jakiś czas suszyć.
Mężczyzna wyjmuje uformowaną glinianą część fajki z formy. Scyzorykiem delikatnie odcina nadmiar gliny. Tak uzyskuje odpowiedni kształt fajki. Obrobioną glinę odkłada na bok i pozostawia do wyschnięcia. Następnie powtarza te same czynności przy robieniu kolejnej fajki. Formę smaruje naftą i wkłada do niej kawałek przygotowanej gliny. Następnie zamyka formę i umieszcza w specjalnym przedmiocie. Aby odpowiednio unieruchomić formę, wciska między nią a ścianę przedmiotu długi nóż. Gdy forma jest unieruchomiona, wciska dwa kołki, formując w glinie niezbędne otwory w kominku i szyjce. Na stole leży kilkanaście wykonanych w ten sposób gliniorek. Mężczyzna bierze jedną z nich i umieszcza ponownie w formie. Powtarza czynności. Jeszcze raz formuje otwory. Na stole leży drut o charakterystycznym zagięciu. Fajkarz macza końcówkę narzędzia w wodzie i przebija otwór między szyjką a kominkiem. Otwiera formę i odkłada na bok przygotowaną glinianą część fajki. Mężczyzna z precyzją ścina nadmiar gliny z wylotów kominka i szyjki. Zbliżenie na dłonie mężczyzny. Delikatnie zeskrobuje nadmiar masy z boków fajki. Wykonuje niewielkie nacięcia dookoła niej, nadając jej odpowiedni kształt. Mężczyzna powtarza czynność. Niestrudzenie zeskrobuje nadmiar gliny z kolejnej gliniorki. Pracuje powoli i dokładnie. Zbliżenie na twarz mężczyzny. Jest poważna i skupiona.
Potem bierem do sałaśnika i w sałaśniku ją susem ze trzy dni na ogniu sobie dobrze wyschła.
Fajkarz umieszcza przygotowane gliniane części fajek we wnętrzu pieca kaflowego. Wkłada wszystkie do środka i zamyka metalowe drzwiczki.
Idziemy do kuźni i ta, jak kach to chce i kuźni trzeba mieć takie druty, no lepiej to z tego. Ze sprychy od rowera albo z parasola i tymi drutami trzeba przepalać środek pierwszy rdzeń. Jak już przepolimy rdzeń, to go jeszcze dajemy na ogień, to go przysmażymy. To był miękkiejszy, a i potem jak wystygnie, to się robi taki harci, zastoi się. I dajemy go do takiej foremki do, no taki płotek do formy zrobionej przedtem. Posiedzi na chwilę i resztę się wyjmuje i wyczyści czas a i telo roboty. I zastrugać i włożyć do cebuk do fajki. Można kurzyć.
Mężczyzna przepala cienkim, krótkim drutem środek rdzenia, długiej, wąskiej rurki. Zabieg wykonuje z obu jej stron. Następnie przez chwilę trzyma rdzeń w ogniu. Po wyjęciu odkłada go na duży pień, wkłada między powbijane dwa gwoździe i wygina w delikatny łuk. Kuchnia. Młoda kobieta rozpala w piecu kaflowym.
Jak już wyschnie, to się gorącą kładzie ze sałaśnika prosto do pieca. A w piecu się musi wypalować. Przez chwilę tak sobie była biała jak.
Fajkarz przynosi do kuchni wcześniej przygotowane gliniorki i wkłada je do środka pieca. Dokłada drewna i zamyka drzwiczki. Z domu wychodzi mały chłopiec, niesie ze sobą duży wiklinowy kosz. Przechodzi przez podwórko i wchodzi do innego drewnianego budynku. Zbliżenie na wnętrze pieca. Spoczywające w żarze gliniorki są białe i gotowe do wyjęcia. Fajkarz delikatnie wyciąga je za pomocą pogrzebacza, chwytając za otwór w kominku lub szyjce. Gliniorki układa na metalowej szufli.
Po wysuszeniu i wypaleniu główki, którą nazywa się gliniorką, fajczarz przystępuje do zdobienia.
Na stole obok gotowych gliniorek leżą materiały potrzebne do wykonania zdobień, pozwijane blaszki.
Teraz no zostało, właściwie to zostało dwóch fajkarzy. I jeszcze jeden, jeszcze jeden, ale to baba. Nauczył ją mojego teścia brat. On umiał robić. I robował też moje, mojego teścia brat Jan Żołnierczyk. Ale już teraz stary, on już nie robi, on się gubi. On już ma rozum taki dziwny. Po prostu skleroza go łapie i nie robi, siedzi no tak w chałupie. A jego niewiasta robi fajki. No i ona też oddaje do cepy, że je tam i jo. A brat, a syn jego robi też, ale to raczej Ona większą częścią, a oni no tak wykończą i pomogą jej. Tak jak ja się dowiedział, no to, no to tak, a tak to nie, nie ma tu.
Fajkarz przygotowuje zdobienia. Tnie długi pasek metalu na małe równe kawałki w kształcie rąbów. Bierze jeden wycięty rąb i zgina jego krótsze boki na owalnym narzędziu. Gotową ozdobę odkłada do pustego pudełka. Bierze kolejne kawałki i powtarza czynność.
Trzeba se narychtować blok, blok na, na, na zrobienie już ją na, na oblekanie, bo to się tak nazywa, oblekać fajkę.
Fajkarz bierze wcześniej przygotowany mały kawałek metalu, układa na kowadełku i uderza w niego delikatnie młotkiem. Materiał uzyskuje owalny kształt. Mężczyzna powtarza czynności z kolejnym kawałkiem. Nożycami do cięcia metalu tnie każdy z kawałków na pół. Pocięte kawałki wsadza w dziurki prostokątnego narzędzia i wbija młotkiem. Rzemieślnik owija komin gliniorki cienkim paskiem blaszki. Przy pomocy tego samego paska zaznacza odległości na rolce złotego materiału. Następnie odcina odmierzony kawałek.
No to bierzemy kawał blachy, musimy se namierzać na gliniorkę, co by my nie zrobili albo za dużo, albo za mało, co by nam nie brakowało. Jak już weźmiemy ten kawał blachy i na, namieszamy, to bierzemy potem taką linijkę żelazną, no bo musi być żelazna, to by się nie zdarła i no taki, takie sidło, później się to nazwa sidło i tym sidłem znacem takie linie.
Fajkarz przykłada komin gliniorki do odciętej blaszki i odmierza kolejne odległości. Linię zaznacza przy pomocy linijki i rylca. Mężczyzna odwraca blaszkę i czyści jej wierzchnią stronę specjalnym narzędziem.
Cyfrować to się cyfruje dłutkiem.
To polega robota?
Takim dłuteckiem wąskim, a ostrym. Ono musi być ostre. Ostrzejsze jako, jako nóż nawet, no bo jakby to by się chyciło, on musi, musi jak się obwódkuje, inaczej jak się cyfruje. Po wyznaczonej linii, jak wyznaczę te linie, to bierę dłutecku i cyfruję tam na tych liniach.
Rzemieślnik przesuwa dłutkiem po wyznaczonych liniach. Na blaszce pojawiają się ozdobne wcięcia. Zbliżenie na trzęsące się słoiki stojące na stole rzemieślniczym. Mężczyzna wycina w blaszce falowane linie, które biegną pomiędzy prostymi liniami. Dłutem wykonuje wyżłobienia. Przy pomocy kolistego narzędzia z ząbkami przywodzącego na myśl nóż do pizzy robi kolejne ozdobne linie. Następnie wygładza nienaruszoną blaszkę pomiędzy liniami. Fajkarz odcina nożycami odpowiedni kawałek ozdobionego materiału.
Nasyć, jak już ktoś chce taką piękniejszą fajkę, to, to trzeba narobić dziurek pierwsze na tej pierwszej, na tej dużej blachie i na pęcie trzeba zrobić i na tym. I na drugiej blaszce. Dziurki zależy od ilości, jaką kto chce. Można i więcej w obrączek przyprawić, więcej nasypać i zrobić i mniej.
W nasywaniu pomaga Janowi Szwajnosowi żona, której ojciec i dziadek też byli fajczarzami.
Do fajkarza przysiada się żona. Przez małe otwory w blaszce przewleka cienki drucik. Specjalnymi szczypcami łapie końcówkę drucika i przekłada go przez kolejne oczka. Wykonuje precyzyjne, szybkie ruchy, pracuje w skupieniu. Widok na stół rzemieślniczy, na nim narzędzia, ozdobione blaszki i inne materiały.
Teść Michał Żołnierczyk, to nie teść, bo teść to był Józef. A ojciec teścia, Michał Żołnierczyk, on robił długie roki fajki. On robił bardzo dobrze i dobrze fajki robił, bo jeźdzowali prawie z całego powiatu ludzie do niego. Zamawiali te fajki. A teść dawniej, jak nie było C P D, jeszcze nie było skupu, to jeździł, miał se taką torebkę, jeździł na armak z tymi fajkami. To se ta urobił, no to se ta sprzedał we czwartek na armak, bo we czwartki armak był.
No i potem to tak masa ta cepelijo i do cepeli się oddawało.
Zbliżenie na obraz świętej rodziny na ścianie w izbie. Fajkarz siedzi przy stole rzemieślniczym i odcina długi kawałek małej blaszki. Owija go wokół szyjki gliniorki i zagina, żeby dobrze się trzymał.
Wykonane z blachy elementy zdobienia fajczarz nakłada na gliniorkę w określonej kolejności, zakrywając ścianki kominka i szyjki, ich krawędzie i zasłaniając załamania. Blaszki łączy się za pomocą przygotowanych wcześniej blaszanych nitów.
Mężczyzna układa szerszą blaszkę na kowadełku i łączy jej końce za pomocą długiego nitu. Jego nadmiar obcina, żeby nie wystawał. Następnie przybija go delikatnie młotkiem. Koniec nitu jest teraz płaski. Gotową ozdobioną blaszkę nakłada na komin gliniorki i delikatnie ściska.
Jest różne rodzaje fajek. Ja na przykład robię cztery rodzaje fajek. To trzy to się nauczył od teścia, a czwartą, czwarty rodzaj fajki to się zrobił w głowie, się zaś sam wymyślił. Jeden rodzaj, pierwszy rodzaj fajki to była fajka sabałka. Nie sabałka, no fajka bacowska. To była gładka fajka bez obrączek, bacowie są dawno kurzowani. Drugo, drugi rodzaj fajki to była fajka juchasko. A juchasko fajka to była mała fajka, taka maluczko. I jeszcze mniejsza jako baca kurzową. A trzeci, trzeci rodzaj fajki to był, to była fajka zbójnicko. No to ta zbójnicka fajka to była, to już była najpiękniejsza fajka. To już byle kto se na taką fajkę nie pozwolił, bo to była i drogo i piękna fajka, bo a ona miała kohut na wierchu, kohuta i obrączek dużo.
Rzemieślnik wykonuje zdobienia gliniorki. U wylotu szyjki i komina nakłada kawałki blaszki. Następnie nasuwa ozdobiony materiał na węższą i szerszą część gliniorki. Nożycami do metalu odcina nadmiar zdobienia. Precyzyjnie wycina otwory w szyjce i kominie.
Mężczyzna kładzie kawałek nieozdobionej blaszki na kowadełku i lekko ją wygina. Następnie nakłada materiał na miejsce łączenia szyjki i komina. Nożykiem przyciska blaszkę i zagina. Nożyczkami odcina nadmiar materiału.
Po założenia u blach na część glinianą fajki wykonuje się wieczko. W tym celu fajczarz zmiękcza blachę, rozgrzewając ją na ogniu i studząc w wodzie. Następnie kładzie na żelazną płytkę z wyciętymi otworami odpowiadającymi wielkości pokrywki. Z góry przykłada drewniany kołek, tłoczek i pobija młotkiem. Otrzymaną wypukłość wycina, formuje część górną, zawiasy i zatrzask, po czym montuje gotowe wieczko.
Wytwórca montuje przy wylocie komina przygotowane wieczko. Zagina koniec blaszki, formując zawias. Drugi koniec też zagina, żeby wieczko łatwiej było podnosić. Mężczyzna sprawdza, czy wieczko fajki poprawnie działa, podnosząc i opuszczając je. Fajkarz nakłada kawałek złotej blaszki na długi i cienki drucik. Zdejmuje materiał i odcina z niego malutkie kółka. Wycięte oczka zawiesza na fajce jako ozdoby.
Jak już mamy fajkę i mamy założony, założoną tą przykrywkę, no to trzeba iść pięknie ładnie do lasa, wziąć na smerecek, wieś, taki co by tak nie spaść. I, bo mi się to, to zdarzyło, to skok. I trzeba wysłuchać fajnego kołka na cebuk, bo kołek cebuchowy musi być albo ze świerka, albo nie to z jodły, bo inne się nie nadaje.
Żeby był dobry zasłonka, żeby miał dobry rdzeń. Bo jak tu potem bieda wypolić.
Fajkarz obrabia nożykiem cienki kawałek gałązki. Pozbawia go kory i wygładza. Tak przygotowane drewienko mocuje w otworze szyjki fajki. Scyzorykiem struga końcówkę drewna i jeszcze raz mocuje w szyjce. Przykłada drewnianą część do ust i dmucha w nią. Zbliżenie na gotowe, ozdobione fajki. Ujęcie na fajkarza podczas pracy. Napis na jasnym tle. Realizacja Krzysztof Chojnacki, Piotr Szacki. Państwowe Muzeum Etnograficzne w Warszawie. Napisy na białym tle. Komentarz na podstawie materiałów archiwalnych z badań terenowych w archiwum P M E Ewa Klekot. Czytał Łukasz Gackowski. Udźwiękowienie i postprodukcja Bartek Seredyn. Realizacja nagrań lektorskich Bartek Seredyn. Audiodeskrypcja Fundacja Siódmy Zmysł. Tekst Laura Bukowska i Alicja Maciejewska. Czytał Hubert Chłopicki. Tłumaczenie na polski język migowy Irena Piecha. Napisy w języku polskim Karolina Woicka. Tłumaczenie na język angielski Szymon Włoch. Napisy w języku angielskim Władysław Rybiński. Koordynator projektu Mariusz Raniszewski. Logotypy Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, dwadzieścia pięć lat Mazowsze, Państwowe Muzeum Etnograficzne w Warszawie.